Dobra, to jest ostatnia gra.
Moja mistrzyni dała mi wczoraj niezłą burę.
I jak to też przewalimy, to nie wiem co.
Mogłaby czasem trochę odpuścić.
Dobrze, nie ma tutaj flankowania. Kurczę, no nie jestem w stanie wszystkich leczyć. Jeszcze D P S Lucio. Gdzie jest ten? Dobrze, uratowany.
Czas na pokaz!
Dobra. Dobrze, ej, utrzymaliśmy. Jo. Ej, mega spoko akurat. Jo, dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Ej, actually, mega dobra runda, mega dobra gra na koniec.
Zakończono. Wynik zero do zera.
I Lucio jest rzeczywiście agresywny, ale jak widać impact ma średni.
Przygotuj się do ataku. Wybierz postać.
Dobrze, dobrze, let's go. O. Bastion. Ale tutaj, jak to się nazywa, zdesperowanie. O! Ho, ho. Dobrze, że udało się ich zabić, kurde. Z tym tankiem może być ciężko. No nie, Winston. Oj, o.
Dobrze! Jest! Jest! Popłaczę się zaraz. <laughs> Udało się przełamać passę. Passę z złego początku. Ah. No co, teraz może być tylko lepiej, nie? Dobra, pokaż mi ten progres. Tyle co nic. <laughs> No dobra, jeszcze wrócimy do jedynki. No way, zbanowali mi Wuyanga. Weź tu teraz bądź dobry, kurde.
Postawię cię na nogi.
Co jest, ale przeczekali mój granat.
Nie mam amunicji.
Dobra, merci. Ale blokują wszystkie moje skille.
Usypiasz w robocie? Uwaga, tutaj. Atut odblokowany. Łapiecie z
Ała.
Oczy dookoła głowy.
Aha, wskrzesiła go i mnie zabił. Kurczę, no.
To jeszcze nie koniec.
O, ej, coś trafiło. Barierę, ale zawsze coś.
Chwilę, tylko przeładuję. Jestem na tropie! Uś zajmuje punkt. Wspaniale byłoby mieć wsparcie.
Dobra, chociaż to było dobre uśpienie. Dobra, lowkey. Mam wrażenie, że dzisiaj dobre gry będą. Takie, takie jakieś przeczucie, po prostu taki dzień jakiś yy, pełen energii, kurde. Zobaczymy, oby się sprawdziło. Mm, <laughs> nic ciekawego. Dobra. Blizzard World. Ej, nie lubię tej mapy. Nie wiem dlaczego. Jakoś tak mi nie podchodzi.
Anę zablokowali? Co to ma być? Co to są za bany w ogóle? <laughs> No to, co? No dobra, nie? Ej. Bastion, bro? A no, ciekawe kim zagram potem jak mi Wuyang nie pójdzie.
Mauga down. Get the mercy! Yeah!
<laughs>
G G.
Nie powiem. Jo, co? <laughs> Wytyfy. Co to miało być? <laughs> Niezłe play of the game. Dobra. Ale już prawie... Dobra, jeszcze jedna bitwa i będzie diament jeden. Let's go. O, ej, wieża Lijiang to jest mega top generalnie. Jedna z najlepszych map w tej grze. O, <laughs> jak widać wszyscy też na nią zagłosowali. Dobrze. Ej, dobry push mieliśmy, mega dobry. A, a Roadhog tam walczy sam. Ta Orisa czuje, że ma ulta. I że go zaraz na nas użyje. Co to ma być za bob? Tam. No wiedziałem, że użyje, ale myślałem, że jakoś sensowniej. Wejdziemy? Co? <laughs> No fucking way. Nie ma to zabić, jak zabić całą drużynę i zostawić punkt. <laughs> Ja tej. Jo, no Zarya jest, kurde, może rangę wyżej, nie? Niż wszyscy, ale niech gra z tą drużyną śmieszną. Ona jest za bardzo solo.
No co? <laughs> Ale mi w mordę rzucił tą ścianą. Wytyfy on stał i se czekał, aż rzuci. No to niezły tank. Wiedziałem. Wiedziałem. Wypierdolone mieli w ten punkt. Puh. Ohoho. Ja dupio. G G. Och, no dobra. To co, wróciliśmy prawie do mm, punktu startowego.
Najlepsze zagranie meczu.
Czekaj. Tu, tu, tu. No, to praktycznie to, z czego dzisiaj zaczynałem. <laughs> To co? <laughs> Jeszcze jedna? A, no dobra.
Flashback.
Dobra, to jest ostatnia gra.
End of flashback.
Dobra, obiecuję, że to już ostatnia gra. Naprawdę. <laughs> Ile można? <laughs> No to co? Jeszcze jedna. Dobra, tym razem ta gra będzie ostatnia. Nie ma więcej.
Załatwmy to raz dwa. Mam w piekarniku chleb bananowy z masłem orzechowym.
Juno, co to ma być? Co to za odgłosy? Dobra. <laughs> Dość.
Za mną. Przeżyłem.